Otworzymy dziś oryginalną wielką kulę LOL Surprise. Witajcie z bliska, zobaczcie, jakie to jest wielgachne. Ta seria nazywa się Ooh La La Baby Surprise i tutaj będą jakieś brokatowe rzeczy i też makijaż, więc jestem bardzo ciekawa. Ta kula jest naprawdę ogromna. Była jeszcze kiedyś duża, ale zobaczcie tak dla porównania, dla mnie ta jest większa. Napiszcie, która według was jest większa, nowa czy stara? Jestem ciekawa, a tej jeszcze nie otwierałam, więc jeżeli chcecie ją zobaczyć na kanale, zostawcie piętnaście tysięcy łapek w górę i od razu wrzucę wam odcinek z tego. A tą kulę w ogóle kupiłam w Stanach Zjednoczonych. A wy się mnie zawsze pytacie, gdzie ja kupuję te kule LOL. Zazwyczaj przez internet i tutaj akurat mam cenę, zobaczcie, dwieście dziewięć złotych kosztowała, więc naprawdę mega dużo hajsu. Dzisiaj do odcinka mam czadowe, super złote nożyce i zobaczcie, tutaj w ogóle były jeszcze inne serie, ja kupiłam złotą, bo kocham złoto. Tu był kotek i muszla. Tu powinno się otwierać, ale ja sobie chcę z tyłu to zrobić, wow, żeby zachować sobie w całości te piękne opakowanie, bo naprawdę jest mega śliczne, wow. Mówię wam, ja tak się nie mogę doczekać, no bo zawsze te wielkie kule po prostu mają takie super niespodzianki, więc pierwsza warstwa już jest zdejmowana. A widzicie, co tam jest? Poducha lolowa, kto ją zauważył z tyłu? Zawsze coś ciekawego z tyłu ustawiam, bo wiem, że wy oglądacie to uważnie. Wow, ale wielkie. Na to mam pewien plan i lecimy z kolejną wersją. Dajcie znać, czy wam się podobają te kolory, bo to są właśnie jedne z moich ulubionych połączeń. Taki miętowy i różowy jest super, więc super! Kto dotrwał do tego momentu odcinka, niech pisze super w komentarzu. Jak to piszą zawsze Chińczycy, super surprise! Dobra, co tu będzie, co tu będzie? Ja naprawdę już nie mogę się doczekać. Wow! Zobaczcie, kto tutaj przyszedł do mojej niespodzianki. Piesek! Ja teraz będę ją otwierać, już nie mogę doczekać się, co będzie w środku. Uwaga! Ja! Tego się nie spodziewałam! Zobaczcie, jaki brokat, jaki glitter, jak to pięknie się świeci. Ale mega to jest wielkie. Dobra, wyciągam. To jest torba dla ogromnej ziomalki. No po prostu hicior to jest dla mnie. Dajcie znać, czy wam się podoba. No mówię wam, ekstra. Na pewno to wykorzystamy w jakichś odcinkach, więc musimy ją otworzyć i na początku, z tego co tu widzę, będzie lalka. Jaka wielka! Nie mogę! Zobaczcie, po prostu hit. Nie musiałam rozcinać, już to przygotowałam, ale dobrze się dopasowałam w sumie tymi nożyczkami. To trochę przypadek, czy nie sądzę? Wow, no nie, ja jestem zachwycona. Ja nie wiem, czy ja w ogóle oryginału podobnego kiedyś nie miałam. Kto oglądał uważnie moje odcinki, ten pewnie pamięta, bo już tyle tego miałam. Czy rusza łapami? <laughs> Rękami, przepraszam, nie. Ma tutaj dzióbek, więc pewnie może pić, więc będzie albo sikała, albo pluła, bo tutaj nie widzę dziurek na oczach, więc raczej nie będzie płakać. Ale fryz. Ojejku, po prostu mówię wam, jest taka ogromna. Dobra, stawiamy ją i lecimy tutaj dalej do naszej torby. I co tu będzie? Mamy dużo niespodzianek, więc zacznijmy od pierwszej.
To wygląda moim zdaniem jak hajs, to jest waluta lolowa. Wiecie, w Polsce mamy złotówki, w Stanach mamy dolary, w Simsach simoleony, a jak lolowe pieniądze będą się nazywały? Kto wymyślił to, dostanie ode mnie serduszko w komentarzu, najlepsze pomysły. I lecimy tutaj z tym tematem. Czy tu będą pieniądze, czy coś innego? Pierwsza rzecz, czy jedna, jedyna? O, jakie okulusy, okulary! Tutaj musimy chyba ściągnąć tą folię, mi się wydaje, bo coś mi się tu odbija. Zdejmuję, oglądajcie koniecznie do końca ten film, to zobaczycie, jak ja będę w tych okularach wyglądała. Są ekstra, a do czego to jest, to nie wiem. Jak myślicie? Może żeby sobie tu zaczepić. Dla mnie to wygląda jak złoty lancerski łańcuch. Dla lalki te okulary chyba są za duże, choć śmiesznie wygląda. Wiem, do czego mogę to wykorzystać. Zobaczcie, tu sobie zaczepię ten łańcuszek i z drugiej strony i będą takie ściślejsze i dzięki temu lalka będzie mogła mieć te okulary na sobie. Zobaczcie, wow, trochę krzywo, ale jest, trzyma się, no nie? Dobry patencik. Hmm, jak ona będzie się nazywała? Ja jestem ciekawa, co wy wymyślicie. Czy tu coś jest jeszcze? Nie. Lecimy dalej. Co będzie kolejne? Tutaj coś mamy. Ja wam zawsze mówię, piszcie nazwy, wymyślajcie, ale ci, co komentują i uważnie czytają komenty pod filmami, widzą, że ja serduszka bardzo często rozdaję, więc opłaca się, tak myślę. I zapraszam was w ogóle do mojego sklepu glambella kropka p l, gdzie są niespodzianki ode mnie. To znaczy pudełka z niespodziankami ja sprzedaję i jest zdjęcie dodatkowo z moim autografem, więc jeśli chcecie mieć rzecz ode mnie, no to zapraszam, bo ja tam własnoręcznie się podpisuję, mówię wam, tyle godzin spędzam na podpisywaniu tych zdjęć, ale wiem, że bardzo się cieszycie. Tak się zagadałam, zagadałam, ale widzę, tutaj mamy złoty smoczek. Czy widzieliście kiedyś dziecko malutkie ze złotym smoczkiem? Albo macie młodsze rodzeństwo, to napiszcie, jakiego koloru ma smoczek. Jestem bardzo ciekawa, czy złoty, czy nie. On w ogóle wygląda jak pokrętło od y, głośnika. Bas można tu ustawić i tak dalej i to się nie kręci. A nie, może się kręci. Smoczek się kręci, dobra. Ale smoczek niestety, słuchajcie, jest dla mnie za duży. Taki mały smoczek dołączyli, więc można je wsadzić, a to można przyczepić, jak zwykle takie sznureczki, łańcuszki do smoka. O, i ja zrobię jej naszyjnik ze smoczkiem i założymy jej ten łańcuch smokowy. To jest po prostu gangsterka mała dla mnie. <laughs> Specjalnie wybrałam ten zestaw, bo wydawało mi się, że będzie najśmieszniejszy. Tutaj nic nie było oczywiście, bo po jednej niespodziance pakują do saszetki. Dalej, dalej. O, jaka wielka, jaka ogromna. I powiem wam w ogóle, że bardzo ciężka. I coś czuję, że tutaj będą takie rzeczy, które jeszcze w lolach nigdy, ale to nigdy nie widzieliśmy, więc patrzcie na to. Co to jest? To jest telefon? Telefon! Kochani, telefon w górę. Zaraz wam wytłumaczę. Ale czemu on jest w ogóle porysowany? O co chodzi? Szybko muszę go odfoliować. Dajcie znać, czy wam kiedyś telefon upadł, żeby się zbił aż tak cały ekran, ale może to jest specjalnie. No, mam taką nadzieję. Ja wam powiem, jakie było kiedyś moje powiedzonko. Zanim miałam ten kanał, to mam jeszcze drugi, który nazywa się GlamPaula i zawsze mówię łapka w górę, tylko że kiedyś miałam Ten palec tylko na drugiej ręce, o na tej, zszywany. Musicie zobaczyć GlamPaula w szpitalu, żebyście dowiedzieli się, o co chodzi. I nie mogłam schować tego palca, mówiłam telefon w górę, więc telefon w górę, kochani. Może jest tutaj ktoś, kto pamięta te telefony w górę z tamtych filmów, bo to było, ojeju, chyba z sześć lat temu takie rzeczy się działy. Coś to chyba się otwiera. To wygląda jak iPhone'owy telefon, jabłuszko. I tu jest w ogóle napis o kosmetykach, więc w środku będziemy mieli jakieś fajne gadżeciki. O, ja wiem! Patrzcie to. Tutaj są różne aplikacje i zamiast czterech aplikacji mamy tu cienie takie błyszczące. Zaraz je przetestujemy. Piszcie, jaka jest wasza ulubiona aplikacja na telefon. Jestem bardzo ciekawa. Staram się nałożyć tego bardzo dużo. Może to jest błyszczyk, bo wcale go tutaj nie widać, jak go nakładam. Zobaczmy, jak będzie ze złotem. Chyba to bardziej błyszczyki będą, ale po prostu jestem tym zachwycona. Fajna konsystencja masełkowata. Ja w ogóle dzisiaj nałożyłam taki mega świetlisty, różowy, brokatowy błyszczyk. Mogę go wam pokazać później. Więc to chyba na jakąś pomadkę czy na usta tak delikatnie można nałożyć, żeby sobie wybrokacić, wyświecić to wszystko. I co dalej w tej torbie? W ogóle wiecie, jaka ta torba jest ciężka, mówię wam. Uuu, coś kolejnego i tu jeszcze jakaś karteczka, od razu ją wyciągnę. I zaraz sobie też ją przejrzymy. Widzę już jakieś naklejki. Zawsze ja nie przeglądam tych papierów, no bo wiecie, oni tam dają po prostu jakieś głupotki, jak ja to mówię, czyli jakieś napisy, nie napisy, a tu dali jakąś naklejkę w gratisie, więc się bardzo cieszę. To jest bardzo ciężkie. Ja bym powiedziała, że to jest jakaś butelka. Uwaga. O, jaka wielka! Zobaczcie to i z takim brokatem. No nie wytrzymam tego. Muszę to trochę potrząsnąć. Weźcie, zobaczcie koniecznie mój vlog na kanale GlamPaula, jak pojechałam do Niemiec do sklepu i pokazywałam brokatowe miski dla kotów, dla piesków. To jest w ogóle hit. Musicie zobaczyć, jakie tam mają rzeczy śmieszne. Tutaj jeszcze takie gwiazdki z tej strony pływają. To mi się kojarzy tak trochę z kulą śniegową, wiecie, o co chodzi. Czy da się w ogóle to otworzyć? Nie, myślałam, że da się napoić moją lalkę tym, bo nawet by pasował ten dzióbek, ale niestety, ale ona tu podgląda coś, halo! Oj, aż wypadł, słuchajcie, smoczek, bo ona by się chciała napić. Chciałaby to wszystko też zobaczyć. Dla mnie szkoda, że się tego nie odkręca, ponieważ można byłoby jakoś wykorzystać ten kubełek, bo jest naprawdę ekstra. O, jak poleciał. Przyszło mi jeszcze otworzyć tą saszetkę właściwie. Zobaczymy, co tu w środku jest. Oprócz tej naklejki, o ile to jest naklejka, bo wydaje mi się, że tak. I tu na przedstawię to, co dokładnie znajduje się u naszej lalki. Lil D J, tak ona się nazywa. No chyba dobra D J-ka z niej. A z tyłu jest kartka, więc to nie jest naklejka, ale możemy sobie ją wrzucić, o, cyk, do torebki. Zobaczmy tutaj dalej, może będą się jakieś ukrywały tajemnice. Przyznam szczerze, że to jest grube w ogóle, mega, mega grube. I tutaj jest też instrukcja co do tego kubka. Dzięki tej kartce to można się wielu różnych rzeczy dowiedzieć. Co jest składem zestawu, to oczywiście, że tak, ale zobaczcie, o, tutaj ten smoczek się demontowuje i można włożyć do lalki, więc zaraz przetestujemy to. Spójrzcie, tak to wygląda i faktycznie nie zobaczyłam tego papierka. Chyba do góry trzeba to dać.
A nie, odkręca się po prostu. Tutaj jest ta zaczepka i ta końcówka mała będzie pasowała. Już wam pokazuję do czego. Jakie to wszystko mikroskopijne. Tak, to będzie tu się zaczepiało. A gdzie tam? To się nie połączy razem. To z tym się połączy. Zobaczcie, bo to ma takie samo wejście. Można zrobić to tak. I teraz do dzioba. <laughs> To jest mój dziobek. Te okulary to krzywo ma, ale nic nie szkodzi. O, no nie, odpada. O, dawaj. Dawaj mordo, okulary mi przeszkadzają teraz do tego, ale ekstra wygląda z tym smokiem, no nie wierzę, po prostu hicior. Hicior na maksa. Au, spadło. Jeszcze kolejne zadanie na dziś, bo mi się wydaje, że właśnie miałam taką lalkę kiedyś w oryginale i tutaj jest część z mojej kolekcji oryginalnych loli, bo mam jeszcze i podróbkowe, ale mam też inne oryginały gdzieś indziej, więc jeżeli chcecie, to napiszę mi w komentarzu, to ja zrobię taki odcinek, wysypię. No a myślałam, że coś będzie podobnego, a chyba nie. To w ogóle jest z tej serii z włosami lalek. Mi się wtedy trafiły unikalne lalki. Akurat ta nie jest z włosami, ale musicie zobaczyć ten y, odcinek Hair Goals i to ja ją zawsze nazywałam Michael Jackson, ale te okulary by do niej pasowały. Zobaczcie, są po prostu identyczne, no aż nie wierzę. Szok, szokers. O lolo, co tu się zadziało? Już wam to pokazuję. <laughs> Można jej przyczepić jako gadżet do tego smoka. O i tutaj do łańcucha zawisną też okularki jako taki gadżecik. Dla mnie gitarka, fajnie to wygląda, a co wy myślicie? Tego jeszcze tu nie zrobiłam, nie przyjrzałam tej torby z bliska. Jest taka mega sztywna tutaj po bokach, ale tutaj się ugina, jak widzicie. Tutaj już tak gorzej i jest zrobiona z super takiego materiału. Widzicie jego strukturę, trochę jak skóra i on imituje właśnie te brokaty, piękne złoto. Dlatego wybrałam właśnie tą torbę na ten zestaw, bo mi się mega podobał, więc włóżmy wszystko. To była jedna rzecz z zestawu, druga rzecz to była lalka, którą tu wkładamy, trzecia rzecz to był właśnie ten smoku, który nam wystaje. Telefon rozbity, prawdziwa sadymiara z niej, tak widać. I jeszcze okulary. O, już przestałam liczyć to, ile tych rzeczy tutaj w środku. Patrzcie, już nawet mi się to nie mieści. I ta prześwietna butla wodnista, brokatowa, no po prostu dla mnie to są cudeńka. To mega, ale to mega ciężkie, muszę przyznać wam szczerze. Nie spodziewałam się takich niespodzianek od Loli. Co oni wymyślili? Szaleńcy. A ja wymyśliłam jeszcze coś innego, kto jest ciekawy. Co to jest? Obiecałam jeszcze, że jak się pokażę, to założę te okulary. No to zaczynajmy. Nie no, żartowałam, to nie te małe. Teraz czas na te wielkie, już po prostu nie mogę się tego doczekać, jak będę w tym wyglądać. Choć wydaje mi się, rozwaliłam, że chyba mogą być dla mnie trochę za małe, bo cyk, ja tu mam jednak wielką łepetynę, ale... Uuu, jestem prawdziwym gangsterem, ale wiecie co, jakoś dziwnie się przez nie widzi, takie prześwity, takie jakby były brudne, ale to może dlatego, że mają w sobie właśnie te brokaty. Czy pasuje mi ta torebka? Mogłabym sobie pójść na zakupy.
Chyba nic by mi się nie zmieściło, gdybym ja tam zakupy włożyła. Jeszcze mój łańcuch ze smoczkiem, patrzcie, staje się dzidzią na chwilę. <laughs> Jestem prawdziwym zadymiarem, dzidziuniem, gangsteruniem, okularuniem, o, yo, yo. A co ja w ogóle miałam zrobić, jako że wakacje są i wakacyjne filmy ja codziennie wstawiam. Wczoraj tylko nie było, bo o, coś mi wypadło, bo po prostu jestem trochę chora i nie dam rady nic mówić, bo źle się czułam. To rozmontujemy tutaj rzecz, która będzie na tle od kolejnych odcinków. I wy zobaczycie to jako pierwsi. Gigantyczny, co to jest? Balon, będę go pompować przez tą słomkę. Ale ciężko to idzie, cholipka. Jak ja mam to zrobić? Przez okulary to ciągle je rozwalam. Nic przez nie nie widziałam, ale dam radę. O! Rośnie, rośnie, robi się już kula. Ua, co za hicior, jaki wielki w ogóle, nie wierzę. No chyba gitara, bo już więcej nie będę pompować, bo zaraz pęknie. Powiem wam tak w tajemnicy, że często do moich pudełek niespodzianek właśnie dołączam takie różne śmieszne balony, ale ten jest wow, po prostu gigantyczny, nie wierzę w niego. Ej, będzie super, bo ja mam poduszkę balon. Nie balon, tylko ananas. Które jest fajniejsze? No moim zdaniem to tutaj teraz wymieniamy, zobaczcie. Wow! Musiałam wam to tutaj pokazać na tym odcinku, aż zabiorę tą torbę, żeby tu lepiej było widać. I co tutaj też mi widać? Słuchajcie, kolejną poduszkę, bo takiego balona to jeszcze w ogóle nie znalazłam. Łapka w górę albo telefon w górę, co wolicie? Łapka w górę. Komu podobał ten się odcinek, pamiętajcie, że jeżeli uzbieramy, uwaga, uwaga, piętnaście tysięcy lajków pod tym filmem, oczywiście to otwieram tą wielką kulę lolową. Koniecznie zasubskrybujcie kanał i zostawcie dzwoneczek, wtedy jako pierwsi będziecie wiedzieli o najnowszych filmikach, a dobijamy do miliona, kochani. Wiem, że ponad połowa osób, które mnie ogląda, nie subskrybują mojego kanału, nic was to nie kosztuje, a jak będzie milion, to szykuję się naprawdę mega gruby, specjalny odcinek. Musicie to zobaczyć, co tam będzie się działo. To jest moja Laluna. Ja tak na razie na nią mówię, a wy wymyślcie dla niej imię, napiszcie to w komentarzu. Buziaki, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!